Cześć dziewczyny, witam Was dzisiaj w haulu takim z nowościami. Stwierdziłam, że takich filmów na moim kanale jest bardzo mało, a ja sama chyba najbardziej te filmy lubię oglądać na YouTubie. E, więc dzisiaj zebrałam wszystko do kupy. To są rzeczy z okresu ponad miesiąca, więc to nie jest tak, że nagle wszystko pokupowałam i podostawałam. E, bo będą to i prezenty, i rzeczy, które sama kupowałam. E, no ale cóż, nie przedłużając, zapraszam do oglądania. Weźcie coś dobrego do picia, bo to będzie długi film. Zacznę może od ubrań, bo tych chyba będzie najmniej z tych rzeczy, które tutaj zebrałam. E, więc może na pierwszy ogień pójdą buty. Buty ostatnio kupiłam, słuchajcie, na Marywilskiej w Warszawie. To jest takie centrum chińskie zakupowe, gdzie przenieśli się wszyscy handlowcy ze stadionu. E, no i tam po prostu macie różne takie stragany, tak to może nazwę, boksy. E, I można kupić naprawdę super tanie rzeczy. Ja zazwyczaj nie kupuję tam nic, ale stwierdziłam, że te buty nie różnią się totalnie niczym od tych, które znajdujecie na Deezy, na, na René, Czas na buty i tak dalej. E, no i te sandałki bardzo mi się spodobały, dlatego że mają idealny moim zdaniem obcas. Ja nie lubię wysokich obcasów i ja postrzegam szpilki jako po prostu karę, jako obowiązek, kiedy po prostu muszę gdzieś dobrze wyglądać, no to wtedy po prostu zakładam te szpilki i płaczę. I moje nogi też bardzo, bardzo ubolewają. E, a to jest jeszcze taki obcas, który ja toleruję i który jest wygodny. Te buty kosztowały czterdzieści złotych i moim zdaniem naprawdę pasują do wielu stylizacji, są beżowe, więc neutralne, nie psują niczego. E, no i mówię, o dziwo za czterdzieści złotych są, em, są wygodne, oczywiście made in China, ale nic to nie zmienia, bo i tak w tych wszystkich sklepach internetowych kupujemy chińskie rzeczy, więc udało mi się upolować naprawdę fajne buty, ale nie jedyne, bo kupiłam jeszcze jedną parę e, takich gumowych bamboszków, gumowych balerinek z, ze wstążkami. Ja ogólnie bardzo rzadko chodzę ubrana tak w sposób dziewczęcy, w sukienkach. Raczej mój styl na co dzień to są dżinsy, adidasy i jakaś luźna koszulka, ale stwierdziłam ostatnio, że trzeba się trochę ogarnąć, no i właśnie kupiłam sobie takie pseudo bardziej dziewczęce buty, no i mm, pomimo, że jest to guma i wydawałoby się, że po prostu noga będzie się na maksa pociła i będzie to niewygodne, to są naprawdę w porządku. One w środku nie są takie gumowe, plastikowe, tylko takie, powiedziałabym, troszeczkę imitujące jakby skórę, więc fajnie do nogi przylegają, nie spadają z nóg. E, I za te buty zapłaciłam trzydzieści złotych, więc tak, mam dwie pary butów za siedemdziesiąt złotych. Rewelacja. Teraz zobaczycie sporo ubrań, bo postanowiłam ostatnio uzupełnić swoją szafę, jak otworzyły mi się oczy, jak ostatnio musiałam się ubrać trochę bardziej elegancko na spotkanie.
I, i nie miałam po prostu co na siebie założyć, a to z tego względu, że ja naprawdę chodzę jeszcze w ubraniach z gimnazjum, z liceum. Jeżeli oglądacie mnie na bieżąco, to wiecie, że ja wolę kupić raczej coś do domu niż na przykład na siebie z ubrań. Nie jestem absolutnie tutaj na czasie, jeżeli chodzi o odzież, torebki i, i tym podobne, ale ostatnio właśnie postanowiłam, że mm, trochę tych ubrań muszę pokupować, żeby uzupełnić swoją szafę e, i musiałam kupić sobie dżinsy, bo po prostu te, które miałam, już się powycierały, nie wyglądają dobrze. I ja jestem od lat fanką jeansów, jegginsów w sumie z Hollistera i cieszę się bardzo, że w końcu w Polsce ten sklep jest. Jest w Galerii Mokotów, więc jeżeli będziecie szukały, to tam. I kupiłam sobie kolejną już parę takich spodni. One są przewygodne. Nie ma dla mnie wygodniejszych spodni, które e, mają wygląd jeansów, a, a są tak elastyczne jak jakieś, nie wiem, no, no leginsy, no jegginsy. To jakby powstało z połączenia leginsów i, i jeansów. E, mój, mój rozmiar, jeżeli chodzi o Hollistera, to jest piątka, piątka R, bo oni mają też rozróżnienie na długość nogawki. pięć S to będzie short, czyli będą krótsze. E, ja noszę natomiast regular, nic tutaj się nie zmienia. E, one się ładnie piorą, ładnie się noszą, po naprawdę długim czasie czasami przecierają mi się na kolanach, ale to, to po prostu no, norma, jeżeli chodzi o takie spodnie. E, za te spodnie zapłaciłam sto dwadzieścia złotych, więc uważam, że jak na tą jakość i, i, i na, na wygodę, to, to nie jest to dużo. To jeszcze taka przypadłość z tych zakupów w Stanach, że ja nie potrafię kupić sobie jeansów na przykład w H and M-ie, nie wiem. Nie docierają do mnie te jeansy, one są z takich dziwnych materiałów, są niewygodne. Kupiłam sobie ostatnio jedną parę takich czarnych jegginsów z wysokim stanem. Nie mogę w nich chodzić, po prostu no... Chodzę, no, chodzę jak za karę, bo, bo kupiłam i, i wydałam na to pieniądze, ale nie lubię. Jak mam mm, do wyboru właśnie te jegginsy z Hollistera, a, ta z, a te z H and M-u, to zdecydowanie wolę te i, i naprawdę polecam. Spróbujcie, przymierzcie, zobaczycie, że się zakochacie. A jeżeli będą pytania o to cudo, które mam na sobie, to to była taka sukienko tunika, którą kiedyś y, dostałam z Shein. Natomiast w tym momencie się to sprało i jest jak bluzka taka hipisowska, ale bardzo ją lubię, taka bardzo letnia. E, idę dalej. Kolejna e, zdobycz zakupowa z Lidla. E, tak, kupiłam sobie spódnicę i ostatnio były o nią pytania na Instagramie. Jest taka piękna pomarańczowa. Ja w ogóle bardzo pomarańczowy kolor lubię, bo wyznaję zasadę, że on do mnie pasuje po prostu, że ładnie odbija kolor opalenizny, zielony kolor oczu i tak dalej. E, I to jest taka spódnica po prostu ołówkowa, która jak widzicie ma e, takie warstwy materiału. No, bardzo prosty krój, ale zakochałam się w kolorze i za tą spódnicę zapłaciłam trzydzieści złotych. Takie zakupy to ja lubię. I w Lidlu można kupić coś dobrego do ubrania. Idę dalej. E, I teraz sukienka, w której ostatnio pojawiłam się w, w, w filmie z makijażem i e, jest to taka sukienka O, takie cudo. Można ją sobie opuścić właśnie na, na ramiona. Ma tutaj takie wstążki granatowe. Ja nie jestem do końca do nich przy-, przekonana. Nie wiem, czy ostatecznie ich sobie nie odpruję, bo troszeczkę e, denerwują mnie te kokardy, jak tutaj gdzieś je mam. Em, no ale poza tym jest to super letnia sukienka. Ja już właśnie kupiłam te sukienki, które za chwilę zobaczycie pod, pod mój wyjazd urlopowy. E, ale nie ukrywam też, że po prostu brakuje mi w szafie sukienek. Jeżeli będziecie chciały poszukać sobie tej sukienki gdzieś, bo, bo ja kupiłam ją stacjonarnie w Łomży, e, no to szukajcie sobie, tu na metce jest napisane Majolika przez J, Majolica. E, więc może gdzieś tam po, po nazwie mm, na metce będziecie w stanie ją znaleźć. Ona w pasie też jest przewiązana takim właśnie takim samym paseczkiem. E, rewelacja, bardzo wygodna, super materiał e, i ja lubię w ogóle taki kolor na, na lato. E, I jeżeli chodzi o ten kolor, to kupiłam sobie też na Marywilskiej jedną rzecz. E, to była jedyna rzecz, którą byłam w stanie tolerować, bo, bo tam właśnie w tych chińskich wszystkich sklepikach, zresztą jak kiedyś robiłyście zamówienie z jakiejś chińskiej strony z ubraniami, to wiecie, że dziewięćdziesiąt dziewięć procent tych ubrań to jest czysty poliester, którego nie da się nosić, zwłaszcza latem jak jest ciepło, bo to wszystko się przykleja, gotuje się człowiek w tym i, i no, ech, obleśne są te materiały. Ale w tym gąszczu badziewia znalazłam też taką bluzkę, która jest z bawełny, kosztowała dwadzieścia złotych. Tu ma takie, e, wyhaftowane sobie kwiatuszki, jakieś perełki, pitu-pitu poprzyszywane i też jest taką bluzką, którą opuszcza się właśnie na, na ramiona. E, więc no, to jest taka bluzka, która będzie pasowała absolutnie do wszystkiego. Taki neutralny, jasny, błękitny kolor. Cudo. Także za dwie dyszki, bluzka, spoko. W ogóle jak chcecie, żebym pokazała Wam, jak robić takie fale prostownicą, bo prostownicą sobie te falki zrobiłam, to dajcie znać, to zrobię Wam tutorial. Także piszcie w komentarzach pod filmem, jeżeli, jeżeli chcecie taki instruktaż. E, teraz czas na kolejną sukienkę. I też jest to taka sukienka letnio-urlopowa. E, biała, z takiego materiału a la, mm, a la koronka, coś takiego. Też opuszczana na ramiona, bo ja uwielbiam ten motyw właśnie taki, e, gołego ramienia rozświetlonego złotym jakimś kolorem, więc takie kreacje też sobie kupuję. I też jest to sukienka, którą przewiązuje się w pasie, więc podkreśla się delikatnie talię. E, na końcu zakończona taką falbaneczką, bardzo romantyczna boho sukienka, za nią zapłaciłam sto dziewiętnaście złotych. I też jeżeli chciałybyście ją znaleźć gdzieś w internecie, to podam Wam po prostu, co jest napisane, mm, na metce. Miliana Paris, po prostu Miliana Paris. E, I też jest to sukienka, którą kupiłam w Łomży stacjonarnie, więc no nie umiem Wam powiedzieć, gdzie będziecie mogły, mm, kupić ją w internecie. Ale pokażę Wam, jak wygląda na mnie, także no ja jestem zakochana, białe sukienki latem bardzo, bardzo lubię. I przedostatnia sukienka, taka szalona, bardzo nie w moim stylu, ale stwierdziłam, że raz się żyje. <laughs> E, jest to sukienka, jak widzicie, w takim kolorze kawy z mlekiem. E, wiele falbanek, no tak jak powiedziałam, totalnie nie mój klimat, ale czasami człowiek chce czegoś innego i stwierdziłam, że na jakieś wyjście właśnie na urlop albo w ogóle gdzieś tutaj wieczorami, jak człowiek chce gdzieś wyjść, to, to brakuje mu jakiejś takiej kreacji, więc strzeliłam sobie taką kieckę szaloną i tutaj na metce jest napisane Lila Lu. No, także taka szalona, szalona Iwona, ale myślę, że gdzieś na pewno ją założę. <laughs> Dobra, i ostatnia sukienka, taka w sumie najprostsza, najzwyklejsza, też pochodzi właśnie z Marywilskiej, z tych chińskich sklepików. E, I to jest sukienka, którą kupiłam stricte pod takie stylizację boho, trochę przypomina jakiś taki hinduski klimat, ale też przywiązuje się na, w talii tasiemką i kupiłam ją tak właśnie pod jakieś stylizacje z kapeluszem słomianym, z mm, takimi botkami a la kowbojki. Wydaje mi się, że to będzie fajnie ze sobą grało i też nie jest to poliester, więc będę w stanie to <laughs> nosić na sobie. Jeżeli chodzi o ubrania, to byłoby na tyle. Teraz przejdę do rzeczy domowych, bo, bo tutaj też takich kilka mam. Jak już wspominałam, niedługo wybieram się na urlop, więc też przez chwilę zniknę z kanału. Będzie to w drugiej połowie lipca, ale nie martwcie się, będą vlogi z wyjazdu. Jeszcze Wam nie powiem, gdzie jadę, dowiecie się z filmów. No i kupiłam sobie ostatnio ręcznik, na który natrafiłam w Pepco. Zakochałam się absolutnie w tych wzorach i wiem, że właśnie teraz te ręczniki w Pepco są do kupienia. One są bardzo lekkie i też szybko schnące. No nie jest to jakiś super materiał, podejrzewam, że w ogóle ciężko będzie się nim wytrzeć, ale kupiłam go bardziej pod to, żeby mieć na czym leżeć. No zobaczcie te kwiaty, to jest po prostu rewelacja, aż bym sobie chętnie strzeliła taką tapetę w mieszkaniu. E, ręcznik kosztował czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Jest mnóstwo różnych wzorów, więc myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie, no ale te kolory, ten wzór, no rewelacja, cudo. E, I pod urlop kupiłam sobie też rzecz, <laughs> e, której nigdy raczej nie zabieram na, na wyjazdy, ale teraz ostatnimi czasy bardzo modne stały się te takie różne gadżety do basenu, do wody typu flamingi, jednorożce. No i w Rossmannie ostatnio była promocja na takie właśnie akcesoria do pływania i kupiłam sobie, słuchajcie, ananasa. Niestety ten pan nie był w zestawie, ale przeżyjemy. No i jest to taki ananas o wymiarze metr osiemdziesiąt na dziewięćdziesiąt osiem. E, kosztował dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, więc też bez, bez szału, nie była to jakaś zawrotna kwota. No i wydaje mi się, że będzie bardzo fotogeniczny, też będzie fajny do vloga. No i praktyczny też będzie, bo ja nie jestem jakimś super pływakiem, a jeszcze na takim ananasie to myślę, że sobie poradzę, więc e, w sprzedaży były też właśnie jednorożce, był tukan, e, był taki lód na patyku. Co tam jeszcze było? Był flaming.
No, ale ja trafiłam ananasa i, i w sumie nie miałam już wyboru, bo spotkałam tylko właśnie tego loda i tukana, ale stwierdziłam, że tukan jest mało fotogeniczny. E, a w ogóle o flamingu i jednorożcu nie było co marzyć, bo wszystko zostało wykupione. Jak tylko Rossmann rzucił właśnie tą promocję, to wszystko się sprzedało, także cieszę się, że dorwałam chociaż ananasa. E, teraz zakup, którego dokonałam w sumie dzięki Wam. Pytałam się ostatnio na Instagramie e, o to, jaką prostownicę mogłybyście mi polecić, głównie do kręcenia włosów, bo prostownica, którą miałam, czyli taka chyba Rowenty, też nie powiem Wam konkretnego modelu, ale ona strasznie załamywała włosy i jak ja chciałam właśnie na przykład zrobić takie fale, to od razu miałam takie pozałamywane włosy od płytek, bo one były za ostro zakończone. Tu natomiast jest to prostownica Remingtona Sleek and Curl. Była tania, bo kosztowała sto dwadzieścia złotych. Ja przewidywałam taki budżet do dwustu złotych. Chciałam w ogóle kupić prostownicę fryzjerską, ale ostatecznie poleciłyście mi tą, powiedziałyście, że ona się świetnie sprawdza, więc na taką się też zdecydowałam i muszę powiedzieć, że faktycznie pięknie kręci włosy, nic się nie załamuje. Tutaj te płytki są zakończone mm, tak półokrągło, więc fajnie włosy schodzą, fajnie się kręcą i dzisiaj też te fale, które zrobiłam, zrobiłam prostownicą. E, więc świetny zakup, tani e, i myślę, że będzie się dobrze sprawdzała. Jedyny minus e, to długo się nagrzewa, dłużej nawet niż ta moja prostownica, którą już mam od lat, nie wiem, pięciu albo sześciu, ale jestem w stanie jej to wybaczyć, bo fajnie włosy kręci. I e, jako fanka zakupów z T K Maxa, chociaż uważam, że naprawdę rzadko tam coś się w dobrej cenie udaje trafić, dużo lepsze zakupy robi się za granicą w tym sklepie. W Stanach na przykład jest to T J Maxx, odpowiednik europejskiego T K Maxa i tam jakie zakupy po prostu człowiek jest w stanie zrobić, to jest magia. E, Za, nie wiem, no za dziesięć dolarów jestem w stanie kupić pff, tyle rzeczy. Natomiast u nas te ceny w T K Maxach są czasami chore i ja często sprawdzam po prostu, czy na pewno ta cena na metce nie jest przekłamana z tym, co oni piszą, że tutaj oryginalnie produkt kosztował tyle i tyle. E, I wiele razy już się nacięłam, więc teraz nauczona doświadczeniem sprawdzam, ale akurat to, takie cudo, taka bańka, żarówka, którą powieszę na takim zwykłym miotowym sznurku i do środka włożę, słuchajcie, mech reniferowy, albo po prostu wysypię to piaskiem i, i wsadzę do, środku, do środka sukulenta i powieszę to sobie na takim haku na suficie, żeby to sobie swobodnie wisiało. Kiedyś widziałam taką ozdobę właśnie w amerykańskiej kwiaciarni, strasznie mi się to spodobało, widzę, że już i w Polsce stało się to modne. No i tą żarówkę, tak ją będę nazywała, bo ma kształt żarówki. Um, oryginalnie ona kosztowała czterdzieści pięć złotych, natomiast ja ją kupiłam za piętnaście na promocji. Nikt chyba nie wiedział, co z tym zrobić i po prostu leżała sobie taka biedna E, więc ją kupiłam i, i jak, jak uczynię już tą dekorację, to na pewno Wam pokażę na moim Instastory, także śledźcie, zaglądajcie. Przeglądając Pinteresta spotkałam się z takimi ładnymi dekoracjami, które robi się za pomocą mchu, ale nie takiego mchu, który znajdujemy w lesie. Nie trzeba nic niszczyć. Taki mech można zamówić sobie w internecie i to profesjonalnie się nazywa mech reniferowy. On jest dostępny w różnych kolorach. Ja zdecydowałam się na taki um, mocno zielony, soczysty zielony kolor i wsadziłam sobie ten mech, słuchajcie, na gorący klej do ramki z Ikei, która się nazywa Riba i ona jest taka głęboka, więc tutaj można sobie w trzy D jakby wszystko poukładać. I ten mech jest z tyłu właśnie przyklejony, fajnie tutaj wychodzi spoza tego paszportu i taką dekorację postawiłam sobie w łazience po prostu, bo jest to taki właśnie klimat przyrodniczo-wodny. No i za, za paczkę takiego mchu zapłaciłam co, coś chyba około czternastu złotych. Mech kupowałam w sklepie internetowym, nie przypomnę teraz sobie nazwy raczej, ale jak wpiszecie mech reniferowy, to, to na pewno będziecie miały różno, różne propozycje. Rewelacja. Świetnie się sprawdza też do udekorowania lampionów gdzieś tam na dnie, do poukładania, albo właśnie do takich różnych szklanych kulek. No, piękna sprawa. I to o, o dziwo nie, nie psuje się, bo to już stoi, słuchajcie, miesiąc u mnie. Ponad może, albo nawet niecały miesiąc, nie wiem, Boże, nie mam poczucia czasu w ogóle ostatnio. E, ale tak, nic się temu nie dzieje, to nie schnie, nie potrzeba tego podlewać, świetna sprawa. I coś, co ostatnio w sumie em, często widywałam na Instagramie, to są złote plakaty, czyli takie po prostu em, białe plakaty w różnych rozmiarach, w, w różnych e, wariantach, które mają, jak widzicie, taki złoty, błyszczący nadruk i stwierdziłam, że będzie to ładnie wyglądało gdzieś w salonie i sobie zamówiłam takie różne opcje. Tutaj jedną już oprawiłam w ramkę, też z Ikei. Tak to wygląda. Um, można sobie nawet wydrukować, znaczy oni mogą Wam wydrukować e, tekst, który Wy sobie ułożycie. Ja zamówiłam sobie też taką fajną panoramę Nowego Jorku, która wisi już w ramce, więc jej nie ściągałam, ale zajrzyjcie koniecznie, złote plakaty, tam macie różne przeróżniaste wzory. E, myślę, że jest to fajne urozmaicenie wnętrza i też w różnych kolorach są te wydruki możliwe, więc jakieś takie różowe złoto, e, srebro też jest możliwe. Bardzo mi się to podoba, jest takie eleganckie, delikatne, pasuje. Przerwa na zmianę baterii, ale już jestem. E, I jeszcze w sumie dwie rzeczy do domu, o których chciałabym wspomnieć. Poduszki z Pepco. Tutaj taka fajna, ostatnio w ogóle mam jakąś fazę na te takie motywy liściaste, zielone. Find Me Under the Palms, właśnie niedługo trzeba będzie. E, sierść wafla oczywiście. E, ale tak, taka poducha za dziewięć złotych i druga Z takim motywem. Relax and Escape, też liściasta. E, stwierdziłam, że potrzebuję jakiegoś takiego urozmaicenia em, letniego w swoich pomieszczeniach, bo wszystko było raczej właśnie takie biało, czarno, szare, a taki zielony kolor fajnie te, mm, te barwy przełamuje, więc właśnie takie poduszki. Tylko właśnie nie szukajcie poduszek, bo to jest w dziale z poszewkami. I to były poduszki, każda po dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. A teraz przejdę już do kosmetyków, bo tutaj też mam taką skrzyneczkę, którą sobie przyciągnęłam. I teraz Wam trochę poopowiadam o tych nowościach. Także jedziemy. Dobra, dobra, dobra. Zacznę może od balsamu, którego wczoraj użyłam i w którym się zakochałam. I to jest taki balsam z Sorai Ideal Beauty. To się nazywa Body Makeup w ogóle. On wyrównuje koloryt skóry. Ja na nogach mam takie śmieszne ciapki po prostu. Moja skóra nigdy nie jest jednolita. To jest chyba przez to, że ja mam słabe krążenie i, i po prostu jakoś, nie wiem, tak to się u mnie objawia, że mam takie jak noworodek czasami, takie ciapki czerwone. E, więc na nogach nigdy ta skóra nie wygląda dobrze, moim zdaniem. E, I ten balsam sprawdza się rewelacyjnie. Kiedyś próbowałam coś podobnego z Bielendy chyba, ale miało to taki dziwny kolor, który nijak nie wpisywał się w mój kolor skóry. Natomiast ten wygląda pięknie. Opcja, którą mam, jest do jasnej karnacji. Muszę jeszcze spróbować sobie tego do, do ciemniejszej. Fajnie też nawilża skórę, nie jest to też tylko taki jakby podkład, bo przede wszystkim jest to balsam. Ja jestem zakochana i, i już wiem, że na pewno kupię sobie następne opakowanie, ale właśnie chyba spróbuję sobie tego do ciemnej, do ciemnej karnacji. Bomba. Jak już jestem przy ciele, to powiem Wam też o masce, której ostatnio namiętnie używam, bo walczę jeszcze, żeby przed urlopem skórę ujędrnić i żeby było wow. E, I to jest taka maska ujędrniająca z firmy Eveline, nazywa się Slim Extreme cztery D. Ja oczywiście nie wierzę, że na przykład taka maska jest w stanie mnie wyszczuplić i zrobić ze mnie Ewę Chodakowską, ale jeżeli połączy się to z dietą i z ćwiczeniami, które ostatnio właśnie wykonuję, no to liczę, że po prostu coś tam jednak taka maska mi pomoże. Ona daje taki bardzo intensywny efekt chłodzenia, e, i zwłaszcza jest to wyczuwalne po jakimś ciepłym prysznicu albo po kąpieli. Ja ostatnio, jak się wysmarowałam cała, bo stwierdziłam, że czemu nie, ręce też sobie wysmaruję. Wysmarowałam się tym od stóp do głów i słuchajcie, miałam wrażenie, że za chwilę zamarznę. <laughs> I chciałam to szybko z siebie zmyć, ale jest to do przeskoczenia, naprawdę. To jest tylko takie pięć minut pierwsze, gdzie po prostu człowiek ma wrażenie, że wszystko mu zamarznie za chwilę. E, ale daje, daje się to wytrzymać. E, nie jestem jeszcze Wam w stanie powiedzieć, czy to działa, zobaczymy. E, aczkolwiek na pewno nie jest to wydajny produkt, bo zobaczcie, ja użyłam tego może z sześć razy i już nie mam praktycznie pół słoika. Więc nie, nie jest to wydajny produkt, nie jest to wydajny produkt, trzeba go nałożyć naprawdę dużo, żeby, żeby wszystko było fajnie tą maską pokryte. Ale ogólnie no, ten efekt chłodzący jest taki uh, hardkorowy. Jeżeli lubicie takie rzeczy, to, to polecam. Ostatnio e, była też premiera nowego produktu glamglow i, i powiem Wam, że naprawdę jestem nim zauroczona, bo jestem fanką takich kremów nawilżających, które mają też właściwości rozświetlające i podobnym produktem e, właśnie był kiedyś Max Strobe, a teraz właśnie glamglow wydał coś podobnego, to się nazywa glowstarter i mój jest w kolorze Nude Glow. Ma to przepiękny zapach, ja jestem w ogóle bardzo wrażliwa, jeżeli chodzi o zapachy. I mi to przypomina na przykład taki zapach, połączenie w sumie jakiegoś brzoskwiniowego jogurtu z gumą balonową. Jest to strasznie słodki zapach. I ostatnio zastanawiałam się, czy nie jest to aż za intensywne, bo jak się to nałoży na twarz, to, to jeszcze czuć ten zapach. Ale efekt, który, który ta maska, bo może tak będę to nazywała, albo krem, e, który ten krem daje, jest naprawdę cudowny. Powiedziałabym, że troszeczkę może nawet mocniejszy niż Strobe z Maca. E, świetny produkt, świetny produkt, używałam go już kilka razy i, i już wiem, że, że zagości u mnie na stałe, także mm, jest to nowość, nie wiem, czy już jest dostępna w Sephorze, wydaje mi się, że tak, ale jeżeli będziecie miały okazję wziąć jakąś próbkę, czy, czy wypróbować gdzieś właśnie w perfumerii, to spróbujcie, e, zwłaszcza jeżeli macie suchą skórę, czyli jeżeli chcecie dodać tej skórze suchej trochę zdrowego blasku, to to będzie naprawdę świetna sprawa. Można na to normalnie nakładać podkład, fajnie się wtedy też rozprowadza, bo to też ma właściwości nawilżające. To jest krem rozświetlający, a nie baza rozświetlająca. Super produkt. I jak już jestem przy rozświetlających produktach, to pokażę Wam jeszcze dwa, które są rozświetlające, bo chyba już więcej o rozświetlaniu nie będę mówiła. To są nowości marki Zoeva. E, są trzy kolory, niestety złapałam teraz w ręce tylko dwa i em, są to takie żele rozświetlające. Ja dzisiaj nałożyłam go pod, pod spód, pod podkład e, i tu na przykład trzymam kolor Corona. To są takie gęste żele, które naprawdę dają piękny efekt rozświetlający. Zobaczcie. Nie wiem, czy z takiej odległości będzie coś widać. Ale fajnie się to trzyma skóry, można to nakładać i na podkład, i pod podkład, można to nakładać na ciało. E, bardzo przyjemne produkty. O, tutaj jeszcze jaśniejszy kolor Halo. Może jego będzie bardziej widać na mojej skórze, czekajcie. Um, tu wyżej go posmaruję. Nie pachną, nie przeszkadzają jakoś. O. Świetna sprawa. Żele rozświetlające z Zoivy. I mogę już przejść w takim razie do produktów z pielęgnacji. Tu ostatnio dostałam paczkę z takiej firmy O M G.
Albo może Double Dare, a produkty nazywają się O M G, z taką uroczą maską. Słuchajcie, nie wiem, czy, czy można znaleźć tą maskę gdzieś tak do kupienia, czy to po prostu było tak w P R-owej paczce, ale z-, zobaczcie, jest po prostu urocza i jest tak mięciuchna, że ja bym po prostu ją miziała cały czas. W każdym razie są to takie zestawy, które tutaj producent obiecuje, że ma to imitować zabieg, e, pielęgnacyjny w spa. I, i tutaj mam trzy różne opcje. Ta jest chyba taka po prostu detoksykująca, ym, pieniąca się na twarzy i potem macie jeszcze opcję właśnie z maską w płachcie i to jest jeden zabieg taki połączony. Druga opcja to jest na całą twarz, czyli tutaj sobie czyścimy, tak, jakiś jak T-Zone Charcoal Clay Mask, czyli po prostu, e, maska z węglem, pod oczy mamy płatki i na dół mamy, mm, maskę nawilżającą i to też jest jeden pakiet, który po prostu nakładacie sobie na całą twarz. I jeszcze trzecia opcja to jest, em, tak samo maska na twarz, taka do nałożenia w płachcie i płatki ze złotem pod, pod oczy. Także jest to fajna, fajna opcja, taki zabieg całościowy na skórę. Zdejmę już tą opaskę, bo wyglądam jak głupek teraz. To, co odróżnia te maski od innych, jest to, że po prostu no, macie tu taki cały pakiet w, w jednym opakowaniu, więc faktycznie można sobie zadbać o wszystkie obszary na twarzy, tak jak one tego potrzebują. E, I te maski dostaniecie w Douglasie, jeżeli byście chciały wiedzieć. Teraz nowość z Origins. To jest taki śmieszny czarny proszek. Może tutaj nie bardzo rozrabiam, jak sobie wysypię trochę. Zobaczcie. Normalnie czarny proszek, który łączy się na dłoni z wodą i wciera się po prostu w miejsca, w których ma się zanieczyszczenia, czyli wągry, e, i tym podobne. Mm, jest to ciekawa bardzo rzecz, bo on jest taki delikatnie chrapkowaty, więc fajnie czyści tą przestrzeń. Sklep Origins, z tego co wiem, jest w Galerii Mokotów, a poza tym te produkty są dostępne w Sephorze, także coś takiego z Origins. I teraz jeszcze taka ogromna przesyłka, którą ostatnio dostałam ach, od Garniera. Kosmetyki Fructis, zobaczcie, jaka fajna skrzynia. Także to jest przesyłka P R-owa, którą dostałam i zaczęłam już używać tej maski z Garniera. To jest, e, Fructis Densify, maska wzmacniająca. Muszę tu poprawiać, żeby dekoltu nie mieć za nisko. E, dla gęstszych i bujnych włosów, ja oczywiście o gęstą czuprynę walczę, więc od razu sięgnęłam po tą maskę, wiadomo. Ale co mnie urzekło, to jest zapach tej maski. O, matko jedyna, tu jest wyciąg z granatu. Ona pachnie tak słodko, tak owocowo. Od razu się człowiekowi kojarzą jakieś, nie wiem, soki owocowe. No niesamowity zapach. Uwielbiam, uwielbiam. Niestety ten zapach nie utrzymuje się jakoś na włosach mocno, ale sama maska jest w porządku. Ładnie scala te włosy. E, nie powiedziałabym, żeby jakoś, nie wiem, zagęszczała te, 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 tą czuprynę, bo nakładam ją tylko na końce według instrukcji, więc nie wiem, jak ona ma zagęszczać te włosy na górze chociażby.
Ale okej, jakby sama, mm, sama maska jest naprawdę fajna, ale no zapach jest zabójczy. I tutaj są trzy, trzy rodzaje tak naprawdę produktów z tej serii. Teraz nie zakręcę tego słoika, no co za paranoja. E, jest oczywiście też szampon, którego jeszcze nie próbowałam, ale jest też seria z awokado. Cholera. Jedna seria Hydra Fresh, szampon wzmacniający nawilżenie, oczyszczenie włosów. Mm, I to jest z kokosem. I też pachnie pięknie. W ogóle nie wiem, no mi na przykład produkty Garniera Fructis kojarzą się z, głównie z, z zapachem, bo nigdy nie zrobiły na mnie szału jakiegoś większego, jeżeli chodzi o działanie, ale ten zapach jest po prostu fenomenalny, także to tyle, słuchajcie, skończyłam w końcu. Jeżeli chcecie być na bieżąco z moimi filmami, to koniecznie kliknijcie taki dzwoneczek przy napisie subskrybuj, wtedy będziecie dostawały powiadomienia, że Zuzia wrzuciła film, że trzeba przyjść obejrzeć. Także jest taka opcja, bo wiem, że czasami YouTube pomija po prostu i, i piszecie do mnie wiadomości, że nie widać, że na, dodałam jakiś film, więc to jest taka opcja, żeby być na bieżąco. Ja tymczasem serdecznie Wam dziękuję za uwagę. Widzimy się w kolejnych filmach. Trzymajcie się, cześć!